Krótkie ogłoszenie. Postanowiłem zawiesić na jakiś czas działalność mojego kanału. Wczoraj o 3 w nocy miałem policję w domu na karku. Obudzili mnie i moich rodziców. Dostali jakiś donos anonimowy o jakimś zabiciu. Bo dowiedziałem się, że policja przyjeżdża o tak późnych porach tylko przy zagrożeniu życia lub zdrowia. Więc na pewno chodziło o jakieś pogróżki, jakieś zabicie. Nie ma sensu tego na razie ciągnąć. Sprawa w prokuraturze w Płocku musi się zakończyć. Muszą ustalić winnych i doprowadzić do skazania. Nie będę tego podsycał. Nie chcę robić sobie problemów gorszych niż mam. Zawieszam działalność kanału na jakiś czas, nie wiem na jaki, nie będzie filmów, nie będzie live'ów, chcę mieć święty spokój. Niech karaczany nie myślą, że wygrali, po prostu chcę sobie dać czasu na odpoczynek. Nie wiem, jak długo to potrwa. Także nie miejcie do mnie pretensji ani żalu, ale na razie z tym wszystkim kończę. To wszystko.